Tak, będą emocje. Widzimy, że dzisiaj Legia znowu z Radowiczem i Hubnikiem, jako takich, Radowicz oczywiście jako cofnięty lekko napastnik. Miejmy nadzieję, że jeśli chodzi o, oczywiście o kibiców Legii i, i trenerów, że Manu wreszcie pokaże swoje umiejętności, bo tak naprawdę to nikt nie może się doczekać tych, tych wielkich umiejętności, na które zapowiadali działacze przed sezonem.
To jest problem, to jest kłopot legionistów. Piłka obok bramki, sporo jednak brakowało teraz Lukjanowcowi.
Od początku.
On zrealizował swój plan w piętnaście minut. Co to? Manu bardzo łatwo traci piłkę. Dawidowski, Dawidowski zderza się ze Skabą. I co mamy?
Rzut rożny.
Rzut rożny. Bardzo, bardzo prosta strata i rusza Legia. Zobaczymy, co z tego będzie. Tym razem wygląda to przynajmniej od tego momentu ciekawie, chociaż teraz już Manu musiał się wycofać. Radowicz, Radowicz, strzał obok bramki. No, jak na razie najlepsza akcja Legii.
Bardzo dobrze dogranie. Piłka.
Bardzo dobrze tam się znalazł Vrdoljak i tak na wszelki wypadek jeszcze skoczył.
Połowę sukcesu to będzie, żeby w dobrą przestrzeń uderzyć piłkę.
No, chytre to było, ale Skaba musiałby się odwrócić w momencie, w którym uderzał piłkę Nowak.
Za słabo.
Nowak, silna piłka i Skaba wybijają na rzut rożny.
Wydawało mi się, że będzie dorzucał, ale jednak zdecydował się na uderzenie.
Piłki. Traore. No i też chciałby się powiedzieć, nie najlepiej, gdyby nie to, że piłka raz jeszcze wróciła w pole bramkowe. Nie była to najlepsza pozycja w całym meczu, uwzględniając i to, co miała Lechia i Legia razem wzięte.
Najlepsza, najlepsza oczywiście. Proszę.
Kolejna akcja, Kucharczyk. Co się stało teraz z obroną Lechii Gdańsk? Ale jeszcze nikogo nie zdjąłeś.
Nie, Manu, Manu moim zdaniem jest zawodnikiem, który no, za dużo nie wnosi.
A, Manu. No faktycznie, w drugiej połowie widać jego pomarańczowe buty, ale przy piłce raczej nie jest zbyt często. Teraz szeroko do Kucharczyka. Kucharczyk. No i znów lekki zastój. Kucharczyk przy piłce, inni się przyglądają.
Bardzo ładnie. Świetnie.
Kucharczyk. Kucharczyk coraz bliżej. Kucharczyk! Coś niesamowitego.
Uniesione w górę ręce legionistów, ich trenera, gola jednak nie było. I jeszcze dalej, jeszcze Manu. Teraz nam się pokazał, pokazał się i uderzył bardzo, bardzo niecelnie.
Rzut rożny.
Zobaczymy, na pewno Cabral wzmocni środek, pewno będzie to ta zmiana, która miała być przeprowadzona, czyli wejdzie w miejsce Radowicza. Na razie Kucharczyk, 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 gol! Zupełnie powtórka z rozrywki.
Kapitalnie.
Jak Legia jedzie bliżej morza, to Kucharczyk w końcówce meczu musi mieć swoją bramkę.
Tak, i to jest ta właśnie zmiana. Tutaj no, po prostu zakręcił obrońcę. E, wydawało się, że kapitalne przyjęcie i zejście na prawą nogę, ale to nie wystarczyło Kucharczykowi. On jeszcze e, przerzucił sobie na lewą nogę, no i te pierwsze kroki ma niesamowite. Takie zazwyczaj napastnicy mają takie krótkie kroki, on tym drugim krokiem, takim sprinterskim, potrafi momentalnie zostawić obrońcę.
No to popatrzmy, popatrzmy na te susy Kucharczyka.
Pięknie, uderzenie lewą nogą, minięcie zawodnika, tutaj Deleu został w blokach i, i Małkowski nie miał szans.
I tak wyszło Legii na dobre. To chyba będzie ostatnia akcja meczu. Cabral do Manu. Manu w pole karne. Chinyama próbował zagrać piłkę przez siebie i to była ostatnia akcja spotkania. Michał Mularczyk kończy mecz, a przed nami po raz drugi w tych rozgrywkach bohater Legii, czyli Michał Kucharczyk. dziewiętnaście lat, niespełna dwadzieścia lat. W zeszłym roku przygotowywał się do matury. W tym roku strzela gole w Ekstraklasie i w Pucharze Polski. To on uratował Legię przed dogrywką w meczu z Pogonią Szczecin, w meczu, który nastąpił po trzech z kolei przegranych porażkach w lidze.